Siema ludzie, z tej strony Megnes i słuchajcie, jest ze mną Batek.
Siema, siema.
Tym razem nie pod koniec, a na sam początek. Zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Słuchajcie, kolejny odcinek z Pobij mnie challenge. Oczywiście z mojej reakcji, z filmiku z moją reakcją i z filmiku, gdzie Batek zrobił ten niesamowity rekord.
Ponad milion.
No, dokładnie. To stąd wiecie, że właśnie ja jestem na dole naszego rankingu. A więc no, teraz muszę go pobić.
Ej, to będzie nowa fajna seria. Pobij mnie. Będziemy brać jakieś randomowe gry, w których bije się rekordy i <laughs> będziemy kto lepiej zrobi.
No.
Nie wiem, typu Timberman. No, następny filmik będzie z Timbermana.
Dobra. Timber Bimber.
No.
Ogólnie to nie mam nic do Timbermana, tylko że to jest po prostu takie trochę bez sensu. Ja już wolę takie gry typu to.
Ogólnie on nie wie, o co chodzi z Timbermanem, więc...
No gość klikasz w ekran po różnych miejscach i co? I gość rąbie drewno. To jest cała filozofia tej aplikacji. Timberman. Timber Bimber. No. The Rich.
Okej, dajesz, pobij mnie.
A właściwie The Rich. Czemu The Rich? Wiesz co? Wiem, że The Rich, tak zwany The Rich jest drugą mapą, ale przecież jeszcze nawet nie pobiliśmy w tej pierwszej miliona. A my już zaczynamy z tą drugą. Co? Jak myślisz?
No to trzeba się będzie postarać, bo ja ledwo co wtedy wbiłem, a tu jest jeszcze mniej trików do zrobienia.
A więc no. Lecimy, let's go!
No, słabo.
Nie podskoczyłem tym razem, ale dziwne. Totalne spamienie oczywiście jest mile widziane. Z mojej perspektywy. Pyk. Słuchajcie, i w tym momencie zakupujemy topór wojenny i teraz razem się staramy o te złoty puchar. A więc no.
Ale wiesz, że tu trzeba 1 200 000.
Wiem. Pobij mnie challenge trwa dalej, ale no. Przy okazji też spróbujmy wbić jednak ten złoty puchar.
Dobra, moja kolej. Dobra, to wdech na szczęście, tak jak w poprzednim odcinku i lecimy.
Poprzedni? Chyba w poprzednim, poprzednim, poprzednim. Bo jak ty zrobiłeś swój odcinek, to nie miałeś tego oddechu.
Odbij się.
A poprzedni odcinek to była moja reakcja, więc wiesz. 3 odcinki przed tym. <laughs> Widzę, że tutaj on normalnie z całej pety nawala z tymi palcami, bo takie miny robi, że ja tutaj nie gadam aż.
Kurde! Tak blisko.
Normalnie on chyba po jakimś kwasie chłop jest.
Ja po kwasie, po twoim oddechu. Znaczy co? O kurde, ale to było ładne.
No, najlepiej.
Piękny drifcik. Masz.
No, słodko.
Ja, słodko.
Dokładnie, bo tu było napisane sweet. Dobra, patrz na rekordzistę.
No niezły rekord.
Patrz. No, ty nie miałeś więcej.
Ja miałem 17 tysięcy.
S, S, S. Awesome. S, yo. Dobra, teraz tutaj mamy backflip, bar spin, pyk, lecimy. Oh, yeah. Ale to było zarąbiste.
Chłopie, ty nic nie robisz trików, jak tak głupio spamisz. Powiem ci mój sekret, ja się pouczyłem tych trików.
Kiedy?
No, przed moim odcinkiem to się nauczyłem kilku trików, bo tam masz spis, jak je robić.
Czemu ja zawsze tu podskakuję?
No bo masz farta.
Albo wylatuję w...
No bo masz farta. I to dodaje ci plus 3000.
Aha. Dobra.
I ciekawe, ile można... Ile...
Gratuluję osobom, co tu mają ze 2 miliony. Jak nam tu jest trudno wbić.
A daj, spróbuję, jak dużo punktów można wbić, robiąc wyłącznie bar spin.
Dojesz. To jest, normalnie powinien taki odcinek powstać. Cały odcinek robienia bar spinów.
Słabo.
Serię z tego zrobimy.
Zrobienia bar spinów, kurde.
Nie, w sensie, że z tej gry na 100%, nie? Naprawdę, trzeba zrobić serię. Jak Batek pojedzie już do swojego domciu, to wiecie co? Zrobię jeszcze jeden odcinek i słuchajcie, wiem, że widzieliście tyle, ile miałem na nagrywarce wtedy ekranu filmików do dodania. I wiem, że te filmiki nawet nie mają intra, ale słuchajcie, one serio powinny być jak najszybciej.
No bar spiny.
Teraz będę robić backflipy. Tylko backflipy. Backflip. No kurczę, nie umiem. Nie. Nie, stop, stop, stop.
No, front flipy.
Coś łatwiejszego. Dobra.
Znaczy ogólnie back flip. Wiesz, wkręcenie się.
To można załatwić. Bez śmierci, słuchajcie. Nie. I pyk, backflipy były, są, nie, nie ma. Dobra, słuchajcie, i mamy 0. Aha, wiedziałem, wiedziałem. Dobra, a więc tylko backflipy, czy tam front flipy, czy cokolwiek, po prostu.
Sorry.
Tak, coś w tym stylu, tylko że bez śmierci. Słuchajcie, robimy to bez śmierci, wiecie dlaczego? Bo chcę zobaczyć rekord, ile się tego da zrobić.
Ej.
Same bar spiny było trochę mniej niż... No, ja zawsze muszę to zrobić, co? Ja już wolę podskakiwać, a nie wrąbywać w coś, co tam jest w ogóle. O.
Pa, podskoczysz. Nie.
Pyk. No! Dobra, trzeba to minąć. No nie. Jesteśmy zgubieni, naprawdę. Pyk. O, pięknie.
Co tu się stanęło? <laughs> Mamy z 2020.
Ile? No, ale front flipa zrobiłem, dobra. Nie, to był bar spin. Nie wolno. Słuchajcie, nie, dobra, ja już rozumiem śmierci, ale nie mogę zrobić żadnego innego trika. Tyle.
Triku.
Triku, trikoszeta, pyk. O, nareszcie. Rozumiem, rozumiem. No, nie, to było takie świetne. Dobra, bar spiny są na pewno dużo lepsze niż backflipy. Znaczy nie wizerunkowo, ale ogólnie punktacja wzrośnie. <laughs> Wiadomo.
Nie trafił w drzwi.
Dobra.
Moja kolej.
Czekaj. Dobra, jak teraz mi nie wyjdzie, to ty robisz to samo co ja.
Nie.
Tak, dalej robisz backflipy.
Nie, będę robić... Ja będę do miliona szedł.
Pyk.
W ogóle fajnie, że nam tęczowa rama wyleciała z tej skrzynki.
No, bardzo ładna jest.
O.
Ani jedna śmierć.
Moja kolej.
No. Bar spiny opłacają się bardziej. Jest to udowodnione w 100%. Przeze mnie.
Wdech na szczęście.
Tak jak zwykle.
Dobra.
Aha.
Ale mi wyszło.
Miałem więcej na sam początek.
No nie!
Jaki zrobił? Taki mały.
No, dobra, dajesz. Huhu. Kurde, ciężko będzie do miliona.
Dobra, słuchajcie, kolejny odcinek. Zaraz pa.